Cześć, witajcie na kanale Lejdis.
W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czy wiemy wystarczająco o mężczyznach, a jeśli odpowiemy prawidłowo, to czeka nas tajemnicza nagroda.
Ile trwa pełna mutacja głosu? A. 3 miesiące, B. Około 2 lat, C. 2 tygodnie, D. Około roku.
Wydaje mi się, że 2 lata to za długo, chociaż niektórzy mają 10 lat. <laughs> Niektórzy do 40 roku życia mają mutację, ale dobra, 2 tygodnie to za krótko, ale pełna mutacja, co to znaczy, że ciągle tak mówi takim głosem. <laughs> Nie miałaś mutacji?
A, no tak, sorry, zapomniałam. <laughs> Ale nie mogę podpowiadać, nie?
No dobra, niech będzie rok.
<laughs>
Wiedziałam, że te pytania będą za trudne.
Dobra. <laughs> Boże, jaki słodziak!
Tak.
O, cześć!
<laughs> Cześć, mały.
O Boże!
O. <laughs>
Jaki, o Boże, jaki jest piękny!
Dlaczego ja nie mogę?
Patrzcie, jaki jest piękny! O Boże! Jak śmiesznie pachnie!
Buźki, buźki, ale ładniutki, dobra. Mam nadzieję, że teraz, Liwia, odpowiesz nieprawidłowo i mi się uda.
Jaki miękki! Nie! Prawidłowo już na zawsze będę odpowiadać.
<laughs>
Nie.
Czy mężczyźni mają parzystą liczbę żeber? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie.
Nie, ponieważ to może być podchwytliwe pytanie. Żal.
Yeah! Jakiegoś ładnego poproszę.
Boże, jaki...
O, ja mam malutkiego. Ojej. Jezu, nie wiem, jak mam go nosić.
Jak bobasa.
Malutki. Czy będziesz moim przyjacielem? Czy będziesz moim przyjacielem? Gdzie? Ja już mam jednego.
Tak.
<laughs>
Co to jest spalony w piłce nożnej? A. Sytuacja, w której strzelamy do bramki z drugiej połowy boiska. B. Sytuacja, w której zawodnik w momencie podawania piłki nie ma przed sobą przynajmniej dwóch piłkarzy drużyny przeciwnej. C. Sytuacja, w której piłkarz strzelił do bramki od razu po podaniu. D. Sytuacja, w której piłkarz poda piłkę od razu po tym, jak ją dostanie.
B.
<laughs> Żal.
Jest! Jednak opłacało się oglądać te polskie mecze z Lewandowskim.
Nie, ale to jest tak, że mężczyźni ciągle tłumaczą, a kobiety i tak nie rozumieją zazwyczaj.
Jest, jest. Będziesz miał braciszka.
Więc gratulacje.
Będziesz miał braciszka. Uhu, o Jezu, jaki duży. O Jezu.
Jakie one są słodkie! Oh my god!
<laughs> O Boże. Buźki, buźki, buźki. Ej, nie idź mu do tyłeczka. O Boże. <laughs> Nie, do tyłeczka. No Jezu, stajesz na jego.
Ej, obsikałeś go.
Czym jest Glock? A. Maszynką do golenia. B. Pistoletem. C. Rodzajem sztangi. D. Typem męskiej koszuli.
Nie wiem, z racji tego, że to jest bardzo męski quiz z bardzo męskimi pytaniami, to wstawiam rodzaj sztangi. A, nie!
<laughs> O Boże, o Boże, obsikałeś go.
Mój szczeniaczek! <laughs>
O Boże, o. O Boże, zgniatasz małego. <laughs> Dobrze, wszystkie maluszki. Ale te... <laughs> Buźki, buźki. I już koniec buziaczku. Buźki, buźki, no szybko to pytanie.
Jaki jest rekord świata w podnoszeniu ciężarów w kategorii plus 105 kg?
W kilogramach czy w tonach? <laughs> Ja nie wiem.
Podniósł nad głowę. W tym roku pobił rekord.
Dobra. 500, 600 kilogramów, ja mówię.
Ja mówię 850.
O, malutki. O Boże! O Boże!
Shit, no nie!
O Boże! Ej, gdzie ty wchodzisz? Hop, hop, chodź, malutki. Ja wiem, że ty lubisz moje włosy.
Która była bliżej?
No Marta, no.
Wow.
Żegnaj, mały. Ale on ma słodki brzuszek taki miękki.
Dobra, zabieram wszystkie.
Ile IBU ma przeciętny Eurolager dostępny w hipermarkecie?
12%?
Ile?
12, 12 czegokolwiek, 12.
Ile procent? Pytanie? Ibu? A co to jest? <laughs> Co to jest? Ja nie wiem. Czekajcie. Ile? Jeszcze raz mogę prosić o pytanie?
Nie.
<laughs> Eurolager to jest piwo?
Tak. Nie, nie, to nie.
<laughs> Ja nie wiem. Lager.
<laughs> Chyba.
Lager to jest chyba piwo. Co to jest?
No lager to piwo. Lager to piwo, tak, pszeniczne. Chyba. Nie wiem. Nie, nie, ale piwo.
No to z 8%. 8.
12.
<laughs> Wszystkie zdobyłam. One już się u mnie nie mieszczą.
Wszystkie do mnie, chodźcie do mnie, moje szczeniaczki. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Dawajcie dużo łapek w górę i subskrybujcie kanał.
A jeśli chcielibyście zaadoptować te cudowne szczeniaczki, to zapraszamy Was do domu tymczasowego dla szczeniąt pod Sochaczewem. Link macie w opisie i tutaj także możecie kliknąć.
Patrzcie, jakie słodkie.